Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział, pierwsze jest: słuchaj, Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował swojego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, w trakcie nowenny do świętego Józefa przed jego uroczystością przyglądamy się Józefowi, tak jak jest opisane w Piśmie Świętym, aby zobaczyć, jaki wzór w nim Pan Bóg nam daje. Pierwszego dnia przywołaliśmy sobie chyba najtrudniejszy moment w jego życiu. Moment zawahania, może wątpliwości, może niepewności co do Matki Najświętszej Maryi, ale na pewno moment tego, że cały jego plan na udane, dobre, szczęśliwe życie nagle został zmieniony przez Pana Boga. Drugiego dnia, wczoraj, mówiliśmy sobie o tym, jak Pan Bóg przypomina Józefowi, kim jest. Przypomina obietnicę. Przypomina, że to nie jest przypadek, że jemu to się przytrafiło. Dzisiaj Pan Bóg, idziemy dalej. Kiedy czytamy fragment Ewangelii następujący po tym, jak Józef dowiedział się, że Maryja będzie matką, jest brzemienna, i kiedy we śnie Pan Bóg przez anioła Józefa pociesza, tak naprawdę umacnia, mówi, co się z nim dzieje, co się tak naprawdę stało, to po tym przypomnieniu Józefie, synu Dawida, mówi dalej do Józefa: nie bój się. Józefie, nie bój się.
Chciałbym, abyśmy dzisiaj o tym sobie pomyśleli, że Józef nie postać taka papierowa z bajki, nie jakiś superbohater, który udawałby, że wszystko zawsze wie najlepiej, że niczego się nie boi, że nie waha się, tylko normalny, wierzący człowiek, mający swoje wielkie miejsce w planie Bożym, jest i dla nas wzorem, jak z naszymi lękami, z naszymi słabościami walczyć. Ale zacznijmy od czegoś innego. Bracia i siostry, może i wy to słyszeliście. Często się zdarza, że osoby, które oddalają się od Pana Boga, w grzechu żyją, zwłaszcza w ciężkim, myślą sobie tak się usprawiedliwiając trochę, żeby uzasadnić to, że są daleko od Pana Boga, że jeśli są daleko, to czują się lepiej, nie czują takiej presji, nikt im nic nie nakazuje, nie mówi to rób, a tego nie rób, nie daje przykazań, zakazów i nakazów. Czasami tak się może zdarzyć, a nawet ludziom wierzącym, że jakoś Pana Boga się obawiają, że myślą sobie, że ten Pan Bóg to gdzieś tak z góry na nich patrzy, zapisuje sobie w jakiejś księdze po jednej stronie to, co nam się udało, jakieś plusy, po drugiej stronie nasze minusy, nasze grzechy i słabości, a potem, kiedy nas wezwie, to wszystko to podsumuje, podliczy i nam wynik poda. Bracia i siostry, gdyby tak działał Pan Bóg, to bylibyśmy straceni, ponieważ wiara święta nam mówi, że nic, co dobre w nas jest, żadnego dobrego uczynku nie możemy zrobić sami, bez Bożej pomocy, bez Bożej łaski. To Pan Bóg nam daje taką możliwość, abyśmy my sami, słabi i grzeszni, coś dobrego robili. To jest Jego dar, Jego łaska. Z Panem Bogiem nie możemy targować się, nie możemy Mu zapłacić za nasze grzechy dobrymi uczynkami, bo zawsze taki targ, taki handel zawsze byśmy przegrali. Ale to też nam mówi, bracia i siostry, że gdyby tak było, że ktoś z nas tak Pana Boga się lęka i obawia, nawet myśląc o swoich grzechach, uczciwie patrząc na siebie, jeśli bałbym się Pana Boga, Panie Boże, widzisz, jaki jestem, aż strach mi przed Tobą stanąć, strach mi do Ciebie się odzywać, to to by znaczyło, że w jakiegoś innego wierzę Pana Boga, w innego niż tego, którego głosił Pan Jezus. Bo Pan Jezus nie głosił nam Bożka złego i mściwego, tylko Boga dobrego i miłosiernego, Boga, który troszczy się o nas, podnosi nas, pociesza, wyzwala od strachu, a nie tego, który chciałby nas wdeptać w ziemię, przygnębić, czy jeszcze bardziej utwierdzić w przekonaniu, że może jestem nic nie wart, nic nieznaczący. Mówię o tym, bracia i siostry, bo dzisiaj takiego Pana Boga pokazuje nam pierwsze czytanie z księgi proroka Ozeasza.
Przez proroka Pan Bóg zwraca się do swojego ludu, ale mówiąc temu ludowi, że zgrzeszył, że odszedł, że zniszczenie Królestwa Izraelskiego to nie przypadek, nie jakiś ślepy los, okoliczności historyczne, ale skutek tego, że Izraelici odeszli od Pana Boga, zgrzeszyli, służyli fałszywym bożkom. Pan Bóg nie mówi ludziom grzesznym i słabym, nic się nie stało, wszystko w porządku. Pan Bóg mówi coś więcej. Pan Bóg mówi, nie bój się, ja tobie przebaczam, nie bój się, ja pozwolę ci wstać. Pan Bóg mówi, wróć Izraelu, upadłeś bowiem, ale ja ci wszystko przebaczam. Usuń cały grzech, a przyjmij to, co dobre. Uleczę ich niewierność, szczodrze ich obdarzę miłością. Bracia i siostry, taki jest prawdziwy Pan Bóg. Nie ten, który jakoś wlewa w nas strach i niepewność. Gdyby przyjście do Pana Boga, gdyby słuchanie Słowa Bożego, gdyby modlitwa powodowała w nas strach, drżenie i niepewność, to znaczy, że coś jest nie tak. Że to nie do tego Pana Boga mówię, tylko do jakiegoś swojego fałszywego wyobrażenia. Pan Bóg jest taki, który też nie mówi rzeczy kłamliwych, fałszywych, nie mówi, kiedy grzeszymy, nic się nie stało. Nie mówi, kiedy się boimy, nie ma sprawy, to drobiazg. Tylko mówi, jestem przy Tobie, pocieszę Cię, podniosę Cię, bo Ciebie kocham, choć znam Twoje słabości. Mówię o tym, bracia i siostry, bo dokładnie coś takiego wydarzyło się w tej historii świętego Józefa. Kiedy Józef, mający swoje rozterki i wątpliwości, powtórzmy sobie, tak jak miałby każdy normalny człowiek na jego miejscu, kiedy słyszy głos Pana Boga, który mówi: Józefie, synu Dawida, nie bój się. My nie znamy uczuć świętego Józefa, bo o tym nam Ewangelia nie mówi, ale wiedząc, jak normalny człowiek mógłby się czuć, a zresztą słysząc też to, co mówi Pan Bóg przez anioła do Józefa, nie bój się, możemy domyślić się, że Józef się bał. Czego mógł się bać? Tego, co właśnie się stało. Tego, że nagle jego plany życiowe tak zupełnie się zmieniły. Tego, że jak słyszeliśmy o tym na początku naszej nowenny, nie wiedział za bardzo, jak postąpić. Nie wiedział, jak zrobić, jak pogodzić takie twarde prawo Boże z taką miłością i zaufaniem do Maryi. Nie wiedział tak do końca, jakie wyjście jest dobre. Miał prawo się lękać. Zobaczmy, bracia i siostry, bo to dla nas ważna nauka.
Ewangelia, od czego to kazanie zaczęliśmy, nie pokazuje nam Jezusa jak postaci z bajki. Są takie piękne, bajkowe postacie z różnych filmów animowanych, czy takich filmów może i dla starszej widowni wielkich bohaterów, jakiś Superman, który niczego się nie boi, który wszystko potrafi. My możemy takimi bohaterami się zachwycać, ale dobrze wiemy, to tylko bajka. Nie ma takich bohaterów, nie ma takich ludzi, którzy by nigdy się nie zawahali, nie bali. To nieprawdziwe, choć może być miłe i zachwycające. Ewangelia nam pokazuje Jezusa jako człowieka dzielnego i odważnego, ale nie jako twardziela. Nie jako tego, kto nie ma wahań, kto nie ma rozterek, bo właśnie dlatego Pan Bóg mówi Józefowi: Józefie, nie bój się, nie bój się. Bracia i siostry, ten lęk, który mógł mieć Józef, nie oznacza tchórzostwa, bo czasami myli się lęk z tchórzostwem. Tchórzem jest ten, kto ucieka od swojej odpowiedzialności. Kto ucieka może przed obroną ojczyzny, czasami ucieka przed wzięciem odpowiedzialności za swoją rodzinę, za żonę, czy dziecko, czy za inne ważne rzeczy. To jest tchórzostwo. Lęk, taka obawa nie na tym polega. Lęk, także i ten, który miał Józef, polega na tym, że znam swoje słabości, znam swoje siły i mam takie przekonanie, że ja o własnych siłach nie uniosę pewnych ciężarów. Nie potrafię zrozumieć, co mi się w życiu przytrafia. Nie potrafię zrozumieć, dlaczego tak mi się życie układa, tak jak Józef nie potrafił zrozumieć, co mu się stało. Lęk polega na tym, że najpierw uznaję prawdę o tym, kim jestem. Chrześcijanin to nie jest twardziel. Nikt nam nie każe być kimś takim, ale też jak Józef nam pokazuje, czy Pan Bóg działający w nim, na lęku, na uznaniu własnej słabości nie kończy się chrześcijańska postawa. Bo właśnie tam, gdzie Józef nie miał odpowiedzi na to, co mu się stało, Pan Bóg mu tę odpowiedź dał. Słuchanie Pana Boga usunęło lęk. Ten lęk, którego nie mogła usunąć ludzka wiedza świętego Józefa, dobre chęci, staranie, doświadczenie. Ten lęk został usunięty przez Pana Boga, który powiedział prosto: Józefie, nie bój się, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, nie bój się żyć zgodnie z Bożym planem, nawet jeśli twój plan byłby inny. Bracia i siostry, jaka z tego jest dla nas nauka? Czasami w dzisiejszym świecie słyszymy, żeby być twardymi, Że tak trzeba, że taki jest ten świat, że trzeba ukrywać swoje uczucia i nawet wtedy, kiedy człowiek cierpi, jest niepewny, kiedy nie wie, co z nim będzie, to wtedy trzeba przynajmniej na zewnątrz, mówimy czasami, robić dobrą minę do złej gry. Chociaż w człowieku i coś tam się trzęsie i coś tam płacze i krzyczy, to czasami świat mówi nam: uśmiechaj się, udawaj odważnego, udawaj dzielnego, udawaj takiego, który niczego się nie boi. Bracia i siostry, często zdarza się, że tacy ludzie udający bohaterów, jak mówimy czasami tacy twardziele, oni wewnątrz są bardzo poobijani i cierpiący. Dlatego, że jeśli udaję, że wszystko rozumiem, jeśli udawałbym, że niczego się nie boję, że wszystko wiem, że wszystkie rozumy zjadłem, to wtedy nie mam do kogo zwrócić się o pomoc. Bo muszę udawać, że wszystko wiem. Muszę udawać, że nic mnie nie boli, że nie cierpię, że wszystko układa mi się, idzie mi w życiu jak po maśle. Bracia i siostry, chrześcijańska postawa jest to najpierw uznać prawdę o sobie, tak jak to widzimy u świętego Józefa, który nie udawał, tylko jasno widzimy, nie mógł zrozumieć tego, co dzieje się w jego życiu. Chrześcijanin to ten, który nie ukrywa swoich lęków, swoich wątpliwości. To nie jest tchórz, który ucieka przed obowiązkami i odpowiedzialnością, ale ten, kto mówi: Panie Boże, jestem słaby, nie rozumiem. W naszych czasach takich sytuacji może być dużo. Być może wielu z was, ponieważ jest ta pandemia, boi się o los swój, o los swoich bliskich, może szczególnie chorych, czy tych starszych, czy cierpiących. Ktoś inny boi się także i teraz o swoją pracę, o rodzinę. Ktoś inny boi się o swoich rodziców, o swoje dzieci, o swoje relacje z mężem czy żoną. Ktoś inny boi się o swoją przyszłość. Takich lęków możemy mieć. I najgłupszym rozwiązaniem byłoby, żeby udawać, że ich nie ma, żeby je ukrywać tak starannie i robić minę takiego uśmiechniętego, zadowolonego człowieka. Dlaczego najgłupszym? Bo wtedy nie znajdziemy pomocy. A Pan Bóg mówi mi tak: jesteś słabym człowiekiem, ale nie jesteś bezpański, nie jesteś pozostawiony samemu sobie. Tak jak Józef w momencie próby i wątpliwości usłyszał głos: Józefie, synu Dawida, nie bój się. Tak i każdy z nas ten głos słyszy. Chrześcijanin nie udaje bohatera, nie udaje supermana, Ale chrześcijanin to jest ten, który wie, że na jego słabości życie się nie kończy. Że tam, gdzie widzę własną słabość, mam prawo zwracać się do Pana Boga, którego nie muszę się bać i mówić: Panie Boże, uwolnij mnie, uwolnij od strachu, uwolnij od lęku. Tam, gdzie nie uwolnią mnie moja własna wiedza, może pieniądze, może wykształcenie, może doświadczenie życiowe, zwracam się do Pana Boga. A gdzie On mnie od lęku uwalnia? Uwalnia mnie w sakramentach świętych. Bo niezależnie od tego, jak bardzo byłbym zagubiony, jak bardzo bym grzeszył i czasami wątpił, On jest dla mnie. Przebacza mi grzechy, daje mi siebie w Komunii Świętej. On cały czas działa w moim życiu. Uwalnia mnie od lęku, już wczoraj to wspominaliśmy, kiedy mówi do mnie w swoim słowie. Bo niezależnie od tego, jak bardzo bałbym się, czy byłbym niepewny tego, co mnie czeka, to mam przekonanie, Panie Jezu, ale Ty nie milczysz. Ty do mnie się zwracasz, żeby mnie pocieszyć, żeby mnie wyrwać z mojego lęku, z moich obaw. Uwalnia mnie, bracia i siostry, od lęku przede wszystkim w najwspanialszym znaku naszej wiary, w krzyżu Jezusa. Bo my, chrześcijanie, jesteśmy przekonani, że Pan Jezus tam na krzyżu, kiedy za nas się ofiarował, wziął na siebie wszystkie konsekwencje naszych grzechów. Wszystko to, co nas może przerażać. W takich trudnych momentach zresztą wiemy, jako chrześcijanie, na ten krzyż trzeba spojrzeć. Dzisiaj, kiedy rozważamy sobie to, jak do świętego Józefa Pan Bóg powiedział: Józefie, synu Dawida, nie bój się, to pomyślmy też o naszych lękach. Może to dobra okazja dzisiaj przy wieczornej modlitwie, przy wieczornym pacierzu, a może przy rozmowie z kochaną, bliską, najbliższą osobą, żeby pomyśleć sobie, a czego wy się, bracia i siostry, boicie w waszym życiu? Może w waszej rodzinie, w sprawach osobistych, zawodowych, zdrowotnych. I czy nie zapominamy nigdy w takich sytuacjach, że kiedy nie mamy ludzkich rozwiązań, nie mamy ludzkich pomysłów, to tak jak Józef mamy słuchać Pana Boga, który mówi do mnie, nie znającego przyszłości, nie będącego przecież jasnowidzem ani uzdrowicielem, mówi: chrześcijaninie, chrześcijanko, moja córko, mój synu, nie bój się, bo ja cię kocham i mam cię w swoim ręku. Nie wiesz jako człowiek, jaką drogą cię poprowadzę, ale masz tę pewność. Mam cię w swoim ręku. Nie wypuszczę cię z tej mojej ręki, z Bożej ręki. Nie bój się. Chrześcijanin to człowiek, powtórzmy sobie na koniec, nie udający twardziela, nie wiedzący wszystkiego, ale wiedzący to jedno. Nie muszę się bać, bo Pan Bóg, tak jak świętego Józefa, ma mnie w swoim ręku i bezpiecznie przeprowadzi przez życie zgodnie ze swoją wolą.
Józefie, synu Dawida, zawsze bądź blisko, tutaj jak Betlejem, Egipcie, Nazarecie. Józefie, synu Dawida, zawsze bądź blisko, tutaj jak Betlejem, Egipcie, Nazarecie. Józefie, synu Dawida, zawsze bądź blisko, tutaj jak Betlejem, Egipcie, Nazarecie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. O chwalebny Patriarcho, święty Józefie, z pokorą upadamy przed Tobą, oddajemy się pod Twoją przemożną opiekę, zobowiązując się do najszczerszej wiary i pobożności. Przyrzekamy czynić wszystko, co w naszej mocy, aby Cię czcić przez całe życie i okazywać Ci miłość. Dopomóż nam w tym, święty Józefie, bądź przy nas teraz i przez całe życie, a szczególnie w chwili śmierci, jak byli przy Tobie Jezus i Maryja, abyśmy mogli pewnego dnia w niebie razem z Tobą wielbić Boga na wieki wieków. Amen. Bądź pozdrowiony, święty Józefie, któremu powierzono bezcenne skarby nieba i ziemi. Bądź pozdrowiony, przybrany Ojcze tego, który karmi wszystkie stworzenia świata. Ty bowiem po Maryi spośród świętych jesteś godzien naszej największej czci i miłości, bo zostałeś wybrany do najwyższej godności wychowywania, karmienia, a nawet trzymania na rękach Mesjasza, którego tak wielu królów i proroków pragnęło choćby tylko zobaczyć. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Boga Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy. Wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach.
Opatrznościowy stróżu Bożej Rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkich przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo,
Módl się za nami.
Święty Józefie, przesławny potomku Dawida, światło patriarchów, oblubieńcze Boga Rodzicy, przeczysty stróżu dziewicy, żywicielu Syna Bożego, troskliwy obrońco Chrystusa, głowo Najświętszej Rodziny, Józefie najsprawiedliwszy, Józefie najczystszy, Józefie najroztropniejszy, Józefie najmężniejszy, Józefie najposłuszniejszy, Józefie najwierniejszy, zwierciadło cierpliwości, miłośniku ubóstwa, wzorze pracujących, ozdobo życia rodzinnego, opiekunie dziewic, podporo rodzin, pociecho nieszczęśliwych, nadziejo chorych, patronie umierających, postrachu duchów piekielnych, opiekunie Kościoła Świętego, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Ustanowił go Panem domu swego.
I zarządcą wszystkich posiadłości Twoich.
Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Chwalebny Patriarcho, święty Józefie, w którego mocy jest uczynienie możliwym tego, co niemożliwe. Spiesz mi na pomoc w chwilach niepokoju i trudności. Weź pod swoją obronę sytuacje bardzo poważne i trudne, które Ci powierzam, by miały szczęśliwe rozwiązanie. Mój ukochany Ojcze, w Tobie pokładam całą ufność moją. Niech nie mówią, że przyzywałem Cię na próżno, a skoro z Jezusem i Maryją możesz wszystko uczynić, ukaż mi, że Twoja dobroć jest tak wielka, jak Twoja moc. Amen.
O Józefie ukochany, pod opieką Twoją rósł, chleb żywota z nieba dany, Tyś go na swym ręku niósł. Tyś go w ziarnie pielęgnował, by nakarmił lud i ród. Tyś nam ustrzegł i zachował tej miłości Bożej cud. Dla Niego żyć to Boga czcić, gdy chwały Twej On tai blask, by wszystkim nam był Jezus sam, a uproś tę najdroższą z łask.